Hej, jest poniedziałek osiemnastego grudnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. Jako że mamy poniedziałek, to CineNerdle będzie nam dało nowy temat na cały tydzień. W zeszłym tygodniu było DreamWorks, a wracamy też w Sporcle do tego, żeby, żeby rozwiązać kolejne zadanie pod tytułem siedmiu aktorów z jednego filmu, sześciu aktorów z jednego filmu i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Ale zaczynamy od plakatu, na którym są, na którym jest mało pikseli. Widzę jakiegoś wielkiego robota w tle, przynajmniej wydaje mi się, <laughs> idealnie Pacific Rim. Okej. To jest, e, chyba od dawna nie udało mi się tak trafić dosyć jasno w to, co widziałem, ale tym razem e, okazało się, że było to względnie proste. I przechodzimy do CineNerdle, dziewięć kratek, odkrywamy <clears throat> każdą, możemy sobie odkrywać po kolei i przypominam, że wszystkie filmy w całym tygodniu będzie łączył jakiś temat, który zgadujemy. Pierwszego dnia pewnie ciężko ten temat wyłowić, ale zobaczymy, czy może teraz się uda. Mamy dramatyczny film, który jest czarno-biały. Ok, mamy, e, mamy Liama Neesona jako Oskara Schindlera w filmie Lista Schindlera, czyli Schindler's List. A po lewej stronie jako Amon Goeth e, Ralph Fiennes, który jest e, chyba jeszcze lepszy w tym filmie niż, e, niż sam Neeson. E, I zgadniemy sobie, że to są filmy Spielberga. Nie jest to Spielberg, więc jutro jak będziemy mieli dwa filmy, to będziemy mieli więcej danych, na podstawie których jesteśmy w stanie wyciągnąć informacje dotyczące tego, jaki może być temat całego filmu. Natomiast przechodzimy do Framed, gdzie mamy screenshot z, z filmu. Mamy na podstawie tej klatki musimy zgadnąć jego tytuł i kojarzę... Oj, nie, nie wiem, czy w tym filmie nie grał Leonardo DiCaprio, że to był jakiś, to było jakieś mieszkanie, które spaliło się, a potem ta osoba jakby osiągnęła wielki sukces. Hmm, nie jestem, nie jestem w stu procentach pewien. Ale wpiszę po prostu coś, co chcę, żeby było z Leonardo DiCaprio. Oczywiście nie mając na myśli, że to jest e, Krwawy Diament. Ale piszemy jeszcze, jeszcze jeden film, z którym mi się tutaj kojarzy, Hereditary. To też nie jest oczywiście to, bo dom jest za stary, jak na ten, który się palił naprawdę. A nie, dobra. <clears throat> To nie, to nie będzie... To nie będzie Leonardo DiCaprio, tylko Bradley Cooper w filmie Guillermo del Toro, który nazywa się Alley, Nightmare Alley. O. Tak jest, bo Bradley Cooper gra tam takiego oszusta, który trafia do, nazwijmy to, karnawału czy cyrku i występuje przed innymi ludźmi, aż doprowadza do swojego, oczywiście jest to taki rise and fall story, więc na samym końcu kończy niezbyt ciekawy. Był nominowany do Oscara między innymi ten film. Ok, przenosimy się w czasie do roku dwa tysiące.
piętnastego grudnia, czyli przed świętami, wychodzą filmy, które zarabiają jakieś pieniądze, wiemy, ile tych pieniędzy zarabiały, wiemy, jak długo je zarabiają i mamy punkty, konkretnie dwieście na wydanie na podpowiedzi. Każda podpowiedź kosztuje jakieś punkty. dwieście trzynaście milionów coś zarobiło w dwa tysiącym roku. Jeszcze, jeszcze nie jestem pewien, co to będzie, więc... Okay, Mel Gibson. Otwarcie trzydzieści trzy miliony. Czy to może być Zabójcza Broń cztery? Nie. Dobra, zobaczymy kto innego. I Helen Hunt. Mm, What Women Want. Tak jest. To jest ta komedia romantyczna, gdzie Mel Gibson słyszy, <laughs> słyszy, co myślą kobiety i, no, i powoduje to komedię. Jestem ciekaw, jak ten film teraz prezentuje się z perspektywy obecnych czasów. I zobaczmy twentieth Century Fox. trzynaście milionów na start, może nie być tak łatwo. Danny Liner, Ashton Kutcher i Seann William Scott. Okej. <laughs> Okay. Wow. Ten film jest naprawdę stary. Stary, gdzie moja bryka. Dude, Where's My Car? O, Jennifer Garner, nie wiedziałem nawet, że grała w tym filmie. Um, z tego, co pamiętam, bo też chyba oglądałem jakoś tak częściowo ten film, to jakieś tam mocne elementy, no właśnie, science fiction zaczynają się dziać w trakcie, kiedy Ashton Kutcher i Stifler szukają swojego, swojego samochodu. <clears throat> To, to był czas naprawdę Seanna Williama Scotta nieprawdopodobny. Universal, dwieście trzynaście milionów, reżyser Ron Howard. Dobre pytanie, bo to jest po Apollo trzynaście, a przed Pięknym Umysłem. I jakiś już film, który naprawdę Ron Howard całkiem nieźle zarabiał. Czy w dwutysięcznym roku był Grinch? No ale nie, wydaje mi się, że ten He Puts the Mean in Green. Poproszę aktora, Jim Carrey. Czyli to jest jakiś Grinch? Okej, okay. To też masakra. Ten film ma dwadzieścia trzy lata, nie spodziewałem się. Potem wyszła, w jednym z poprzednich odcinków pomyliłem tę animację, w której nie grał Jim Carrey i naprawdę nie wiedziałem, że ten film kręcił Ron Howard. No jest to ciekawostka. Walt Disney, otwarcie w dziewięciu milionach. Poproszę tagline. It's all about me. David Spade, John Goodman. Poproszę wszystkie informacje na temat tego filmu. A, okej. sto sześćdziesiąt dziewięć milionów dla Emperor Emperor's New Groove. Nowe szaty cesarza. <clears throat> Obecnie generator, generator memów w internecie.
Columbia Pictures, dwadzieścia osiem milionów, drugi tydzień na liście. Poproszę aktora Chris O'Donnell i Robin Tunney. Hold Your Breath. Uuu, to może być Vertical Limit, taki film o wspinaczce, który się zaczyna bardzo mocną sceną. E, I właśnie gra w nim, e, gra w nim Chris O'Donnell i reżyseria jest Martina Campbella, który między innymi jest odpowiedzialny za dwa bardzo dobre Bondy, czyli za GoldenEye e, i za e, Casino Royale. Ciekawa, ciekawa ekipa, nadal to jest pięć, jakby nazwijmy to powiedzmy względnie nowych, czy też oryginalnych filmów, a potem już chyba zaczniemy się bawić w to, że będą wychodzić przede wszystkim I P, sequele, remake'i i tak dalej. Dobra, Cine to Nerdle, nadal traktujemy to jeszcze jako nową grę, mamy szesnaście kratek z jakimiś zwrotami na temat, które są, odnoszą się do filmów. Mamy rozpoznać pięć filmów z tego i w jaki sposób musimy ułożyć te, te podpowiedzi w rządkach albo w kolumnach. I wtedy, jeśli wykorzystamy cztery kolumny do, albo cztery rządki do, do zgadnięcia tych filmów, to w przeciwną stronę zgadujemy film numer pięć. Jak w Wordlu mam, dostajemy podpowiedzi, jeśli jesteśmy blisko, więc i, i zostaje nam ograniczona liczba ruchów, czyli piętnaście razy możemy coś przesunąć. Dobra, jest Highway i David Lynch, to od razu już widać, jest Lost. I szukamy, kto jeszcze tutaj mógł się pojawić. Czy Psychological Thriller pasuje do tego? Jak się okazuje, pasuje i mamy Zaginioną autostradę. Scorpion King będzie wszystko się zgadzało. Dwayne Johnson. Desert pewnie będzie. Tak jest. E, spin-off od filmów z Mumią, z Brendanem Fraserem. Taki jeden z pierwszych filmów z Dwaynem Johnsonem, kiedy pamiętam, że on jest i gra główną rolę. E, nice Sugar, Spice, Planet, Everything? Nie. To Nice i Planet musimy zamienić. The Powerpuff Girls Movie. Ok, w zupełnie innym kierunku myślałem. Myślałem, że to będzie o e, Spice Girls. E, a Planet Terror to jest Machine Gun Terror, Planet i Prosthetic. Teraz myślę, teraz, i teraz właśnie jak już mamy cztery te konkretne filmy, to musimy ustalić, jaki jest piąty. I, i tak jakby z każdej, z każdego z tych filmów jeden element będzie do siebie pasował. Everything pasuje. A nie, dobra, myślałem, że może będzie Everything Everywhere All at Once. Prosthetic. Myślę, czy jeszcze jakiś David Lynch tutaj nie leży, ale chyba nie. Sugar. Zamienimy sobie tak. Aha, nic nie ma.
Tak trochę próbuję poszukać, bo nie... Nic mi się nie łączy, chociaż wydawało mi się, że coś już zaczynam sklejać, a jednak się okazuje, że nie. Skorpion. Hmm. <clears throat> Hmm, hmm, hmm. Nie ma sensu. Dobra, mamy tak. Desert, David Lynch i Spice. Ok, jest to Duna. Ok, to jest osiemdziesiątego czwartego. Trochę, trochę na fuksa, ale, ale udało się. Dobra, i przejdźmy do rozwiązywania aktorów z filmu. Rok teraz jest dziewięćdziesiąty trzeci. Wracamy do naszej serii. Przypominam, mamy siedmiu aktorów zgadnąć z tego filmu, w tym wypadku True Romance, później z następnego filmu sześciu, z następnego filmu pięciu i tak dalej. Możemy przeskakiwać między filmami, więc na początek będę zgadywał tylko tych, których jestem pewien. Na pewno jest Christian Slater, na pewno jest Brad Pitt, Christopher Walken i Dennis Hopper mają fajną scenę razem. Patricia Arquette gra główną rolę, znaczy jedną z dwóch głównych ról. I o, myślałem, że wymienią jeszcze tego Gandolfiniego. Dobrze, na razie sobie ich zostawimy. Much Ado About Nothing. Oj, to będzie problematyczne, bo nie jestem pewien. Przejdziemy dalej. Pięciu aktorów Addams Family Values, czyli sequelu do Rodziny Addamsów. Anjelica Huston, Christina Ricci, Christopher Lloyd, Raul Julia. I na tym na razie się zatrzymamy. Czterech aktorów z Jurassic Parku. Ok, to powinno być proste. Goldblum, Sam Neill, Laura Dern i Richard Attenborough. Trójka aktorów z Hocus Pocus. O, to będą jakieś, to będą, to jest chyba taki kobiecy film, jeśli chodzi o obsadę. Groundhog Day, Andie MacDowell i Bill Murray i Sleepless in Seattle, Meg Ryan. Dobra, True Romance. Kto tu jeszcze nam został? Gary Oldman jest na pewno w True Romance. Dobra, spróbuję kogoś z Much Ado About Nothing. Jest Kenneth Brannagh. To brzmi taki film, jakby Imelda Staunton mogła w nim być. Czy jest szansa, że Kate Beckinsale? Nie, Hocus Pocus, to trafię w Hocus Pocus. Keanu Reeves. Dobra, zrobimy tutaj. Kto jeszcze mógł być w rodzinie Addamsów? Dobra, nie pamiętam. Hocus Pocus. Bette Midler? Sarah Jessica Parker? John Cusack? Nie, ach.
Tak jest, Val Kilmer jeszcze jest jedną osobą w True Romance. Much Ado About Nothing. Kto nam tutaj został? Kate Beckinsale, ok. To musiała być całkiem, całkiem młoda. Denzel Washington. Kathy Najimy? Nie. John Cusack. Dobra, kto nam został? Kogo nie trafiłem? Kathy Najimy, Hocus Pocus i Michael Keaton. Much Ado About Nothing. Ok, no nie znam tego filmu, więc nie. E, ciężko by było, żebym trafił wszystkich dokładnie, ale, ale dwadzieścia sześć na dwadzieścia osiem to zupełnie nieźle. Ok, dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka oglądania, rozwiązywania quizów filmowych z podcastem pięć na pięć i zapraszam już jutro na kolejny odcinek.